Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco, gdyż w ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. Pennywise to stwór, który żywi się strachem i cierpieniem swoich ofiar. Bez żadnego wysiłku jest w stanie przybierać różne formy i kształty, aby przyciągnąć uwagę ludzi i wprowadzić ich w stan paniki. Jego celem jest nakłonienie ofiar do poddania się swojemu strachowi i w końcu pochłonięcie ich duszy. Jako demoniczna istota posiada niezwykłe moce, takie jak telepatia, kształtowanie rzeczywistości czy zdolność do tworzenia iluzji, co czyni go niezwykle niebezpiecznym przeciwnikiem. W dzisiejszym materiale chciałem poruszyć temat jego pochodzenia. Dowiecie się, skąd przybywały wszelkie złe i demoniczne istoty żyjące w jednym wielkim multiwersum horrorów, jakie napisał Stephen King. Posłuchajcie. Jeśli miałbym wybrać jedno z najbardziej przerażających miejsc, do których nie chciałbym trafić, to byłaby nim bezwymiarowa nicość, która istnieje między alternatywnymi światami metawszechświata. W uniwersum Kinga można było podróżować między rzeczywistościami, jednak istniało ryzyko na utknięcie w przestrzeni Todash. Nicość ta jest przedstawiona jako ciemna, bezkształtna przestrzeń, w której panuje całkowita cisza i brakuje jakiejkolwiek materii. Miejsce to przepełnione jest hordami różnorakich potworów i istot, które mogłyby wpłynąć na losy całych rzeczywistości. Ludzie i stworzenia, które do niej trafiają, doświadczają przerażających wizji, halucynacji i koszmarów. W tym miejscu czas i przestrzeń tracą swoje znaczenie, a byty mogą przemieszczać się między różnymi wymiarami i rzeczywistościami. Mimo że jest to miejsce pełne zagadek i niesamowitych tajemnic czekających na odkrycie, to należy go unikać za wszelką cenę, ponieważ tamtejsze moce mogą zniszczyć ludzką psychikę i zdominować umysł i jest to najmniejsze zło, jakie może spotkać istoty, które nie powinny tam przebywać. Wejście do tej rzeczywistości znajdowało się między innymi w podziemiach zamku Discordia, znajdującego się w świecie Mrocznej Wieży. Było ono zbudowane przez przedwiecznych i wykorzystywał je karmazynowy król, który wrzucał do Todash swoich wrogów, aby ci wędrowali przez ciemną pustkę głusi, ślepi, dopóki jeden z rodzimych potworów nie stanął im na drodze i ich nie zabił. Według lore multiversum Klaun Pennywise, raczej jego prawdziwa demoniczna postać, pochodzi właśnie z nicości między rzeczywistościami i istniał tam od eonów, terroryzując inne potworne istoty i żerując na ich cierpieniu. Według pieśni Suzany Pennywise był jednym z sześciu największych demonicznych żywiołaków i możliwe, że istnieją inne stworzenia tego samego gatunku. Jako że nicość nie była szczelna, często dochodziło do przenikania stworzeń, które tam żyły, do różnorakich rzeczywistości. Potwory z noweli Mgła, które pojawiły się na Ziemi, również zostały sprowadzone poprzez rozerwanie cienkiej powłoki między wymiarami, która została uszkodzona podczas eksperymentu Grot Strzały. Podobne sytuacje miały miejsce w rzeczywistości Mrocznej Wieży, gdzie tunelowy demon prawie zabił Rolana Deschaina i Susan Dean. Pennywise po przeniknięciu do naszego wszechświata wędrował po bezkresnej pustce i ostatecznie wylądował na Ziemi podczas wydarzenia przypominającego upadek asteroidy. Lądując na terenie Ameryki Północnej, zagnieździł się tam około roku tysiąc siedemset dziesiątego i rozpoczął żerowanie przerywane okresami hibernacji, które wynosiły od dwudziestu pięciu do dwudziestu ośmiu lat. Na waszym miejscu sprawdziłbym teraz, czy nic nie stoi w progu waszego pokoju. Dajcie mi znać, czy dotrwaliście do końca tego materiału. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!